Największy w Polsce i drugi w Unii Europejskiej operator kolejowych przewozów towarowych wjechał na ślepy tor? Jak tam się znalazł i jaka musi być cena za ratowanie P K P Cargo? Mikołaj Kunica, to jest program In Business, a moim gościem jest dziś pan doktor Marcin Wojewódka, prezes grupy P K P Cargo. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry. Pełniący obowiązki prezesa zarządu P K P Cargo S A, nie całej grupy, z Rady Nadzorczej, tak.
Oddelegowany z Rady Nadzorczej, a y, związkowcy mówią o panu, że pod parasolem ministra Klimczaka przyszedł pan do spółki i zachowuje się jak rzeźnik.
No, no nie jestem, nie jestem z tej branży, o której mówią związkowcy, natomiast ja już w tej spółce byłem dziesięć lat temu i ja dziesięć lat temu, pracując dla ówczesnych zarządów jako doradca, pomagałem wprowadzić P K P Cargo na giełdę i z tymi samymi związkowcami negocjowaliśmy na przykład pakt gwarancji pracowniczych, który przez dziesięć lat obowiązywał, i dzięki tamtym porozumieniom dzisiaj ta spółka, ta spółka weszła, weszła na giełdę, na giełdę papierów wartościowych, nasza spółka.
Dobrze, tak nie wprost pan się odniósł do tych epitetów, ale bo można się do tego przyzwyczaić, jakoś przejść nad tym do porządku dziennego.
Znaczy, ja powiem tak, rozumiem, że poetyka pewnie dyskursu w mediach nakazuje używanie mocnych słów, tak? Ja nie jestem od, od używania mocnych słów, ja jestem od, od roboty. Zostałem, czy zostaliśmy tutaj, bo w trójkę zostaliśmy delegowani z Rady Nadzorczej w kwietniu tego roku na trzy miesiące, żeby, no, jak powiem, wyjść z dołka, tak, żeby tą spółkę przestawić na dobre tory, ponieważ ona niestety przez ostatnie lata z coraz większą prędkością jechała w bardzo złą, złą stronę i ta sytuacja, którą zastaliśmy, wymaga trudnych decyzji, wymaga mocnych działań i my, mówię my, ponieważ pani prezes Monika Starecka od finansów, pan prezes Paweł Miłek od, od handlu i organizacji i ja <clears throat> od kwestii właśnie pracowniczych, organizacyjnych, we trójkę razem podnosimy P K P Cargo z tej sytuacji, w której się, w której się znalazła.
To trzymając się tej kolejowej nomenklatury, z pana wypowiedzi wynika, że takim maszynistą, który tą spółkę na złe tory wprowadził, był premier Mateusz Morawiecki.
To znaczy, ja powiem tak, to jest jeden z elementów, czyli tak zwana decyzja węglowa podjęta w dwudziestym drugim roku, czyli nakazanie P K P Cargo w takim trybie administracyjnym, no porzu-, porzućcie wszystkie wagony od klientów, prawda, i woźcie węgiel z tych portów, tak, te wszystkie kolumbijskie różne węgle po to, żeby, no, żeby tak jakby spełnić te, te potrzeby.
A może,
To jest no, jeden z głównych, jedna z głównych przyczyn tej trudnej obecnej sytuacji, ale, ale niestety nie jedyna.
a, a co spowodowała ta, ten nakaz i czy były podstawy, żeby go zrealizować? No bo jest coś takiego jak Kodeks spółek handlowych. Rozumiem, że były zawierane wieloletnie kontrakty z różnymi odbiorcami waszych usług i one zostały co, z dnia na dzień wypowiedziane i wszyscy, cały tabor po, po, poszedł do portów?
Panie redaktorze, problemem jest, problemy są dwa. Po pierwsze, sama decyzja, tak, i możliwość nakazania, jakby nie patrzeć, prywatnej spółce, bo proszę pamiętać, P K P Cargo to, to ponad sześćdziesiąt siedem czy sześćdziesiąt siedem procent to jest akcjonariat prywatny, to są otwarte fundusze emerytalne, to są fundusze inwestycyjne, to są indywidualni inwestorzy, fundusze także zagraniczne, a P K P S A to jest tylko albo aż trzydzieści trzy procent akcjonariatu. I teraz no, oczywiście premier jak najbardziej mógł wydać taką decyzję na podstawie przepisów o zarządzaniu kryzysowym, tylko problem polega na tym, że spółka, czy nasi poprzednicy obecnego zarządu tak gorliwie przystąpili do, do wykonywania tej, tej, e, tej, tej decyzji, że no, na, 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 napytali nam wszystkim biedy. Dokładnie jest taka sytuacja, gdzie żeby wykazać się, żeby no ta, ten, ten węgiel przewieźć z tych, z tych portów, no to tak jak pan powiedział, zerwano jakieś kontrakty, nie obsłużono już, już istniejących kontraktów. Co więcej, ci klienci tak po ludzku obrazili się, no też bym tak zrobił, jakby mi ekipa, która mi teraz remontuje dach w domu, zeszła z dnia na dzień, a myśmy dokładnie coś takiego zrobili jako P K, P K P Cargo. No i ci klienci znaleźli sobie na niezwykle konkurencyjnym rynku, bo my mamy rynek konkurencyjny jak mało który właśnie przewozów, tych przewozów towarowych, no bo pasażerskich to trochę nie za bardzo mamy wyboru, prawda, jako pasażerowie, no możemy między, prawda, Intercity, Polregio czy jakimiś lokalnymi kolejami, ale też co do zasady państwowymi czy samorządowymi, tak, wybierać. Natomiast w przewozach towarowych P K P Cargo, która kiedyś była, miała większość rynku, tak, miała większość rynku, dzisiaj, no kiedyś to było pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem procent, o ile dobrze, dobrze pamiętam.
W roku, w pierwszym kwartale dziewiętnaście to było jeszcze powyżej sześćdziesięciu.
No,
Dane za pierwszy kwartał tego roku to jest niewiele ponad czterdzieści, nawet poniżej czterdziestu.
poniżej trzydziestu, poniżej trzydziestu w którymś momencie. To z takiej, żeby to zobrazować, panie redaktorze, kiedyś jak pan widział jadący skład, to prawie sześć wagonów na dziesięć było naszych P K P Cargo. Dzisiaj jak pan widzi skład jadący, to trzy tylko są nasze, a siedem wagonów to są prywatni przewoźnicy. Czy inni, prywatni, państwowi, bo różne spółki mają też Skarbu Państwa, też mają swoich przewoźników. I teraz problem cargo polega też na tym, a propos jeszcze wróćmy do decyzji węglowej, że sposób wykonania przez spółkę decyzji węglowej, taki, no taki, że tak powiem, żeby się wykazać, tak? Nawet podobno, słyszałem, jeszcze to sprawdzamy, jeden z prezesów to medal dostał, że tak powiem, za, nie wiem, chyba za, za, za zatopienie tej sytuacji. Natomiast, yy, natomiast sposób wykonania, taki no, yy, chyba bez pomyślunku, delikatnie mówiąc, on sprowadził na nas kłopoty, chociaż oczywiście to nie jest jedyna, jedyna przyczyna tej obecnej sytuacji, ale zaraz wrócimy jeszcze, wracając jeszcze do decyzji węglowej. Tam problemem jest po pierwsze, zrywamy kontrakty, nie obsługujemy już istniejących kontraktów, szczególnie, yy, powiem tak, mm, tak, chociaż nie we wszystkich przypadkach, ja pewnie wszyscy klienci.
Płacimy kary umowne. Czyli tak, tracimy przychody, częściowo płacimy
Tracimy przychody, tracimy przede wszystkim, przy, przy, tracimy też przyszłość, tak? To znaczy, w sensie no, klienci, którzy by mogli do nas przyjść, no nie przyjdą do nas, tylko mówią, no przepraszam bardzo, to ja pójdę do tej spółki, która mi nie zejdzie z, prac, z placu robót, prawda? To jest, to jest pierwsza rzecz. Po, po trzecie, kary, kary, kary umowne, tak, zapłaciliśmy, będziemy, ja powiem tak, będziemy prawdopodobnie raport bieżący dawali w tym zakresie, bo my jeszcze to analizujemy, ja też muszę zastrzec, jesteśmy spółką giełdową, nas obowiązują wszelkie rygory w tym zakresie, więc dzisiaj na przykład żadnych cyfr, żadnych liczb pan ode mnie nie usłyszy, nie dlatego, że ich nie znam, tylko dlatego, że najpierw muszę je podać w postaci raportu, giełdo, raportu giełdowego, a potem oczywiście możemy o tym rozmawiać.
w komunikacie giełdowym.
Natomiast wracając do, przy, do tych przyczyn, tak, czyli tracimy, uciekamy z istniejących kontraktów, bo rzucamy te węglarki na węgiel, prawda? One woziły kruszywo, ale każemy, żeby one stały pod portem w Szczecinie i patrzyły, czy ten, czy pod Gdynią, czy, czy, ten, czy ten statek z tym węglem przy, przy, przypłynie. Więc one nie pracują, nie wiadomo co robią, tak? Generują straty, no bo kosztują. Dalej, no kary umowne musieliśmy zapłacić za zerwane. Straciliśmy potencjalny rynek. Co więcej, nasi poprzednicy doszli do wniosku, że ten węgiel to będą wozili, że tak powiem, do końca życia chyba. I oni nakazali, zainwestowali w remonty niepotrzebnego taboru. Tak? Ja dosyć często mówię, że my mamy najlepszą flotę, że tak powiem, tą, tą, tą wagonową w Polsce. Super, tak? No, pięknie wyremontowane wagony, tylko nie mamy co, co wozić i myśmy jeszcze zapłacili za remonty kilkadziesiąt hmm, wagonów, o cyfrach kiedy indziej, ale naprawdę dużo zapłaciliśmy za niepotrzebne remonty, które dzisiaj nie, na które nie mamy pracy przewozowej. Musimy też oczywiście pamiętać, że rynek, tak jak powiedziałem, jest bardzo konkurencyjny. On też fluktuuje, tak? Są lata, gdzie jest lepiej, są okresy, gdzie jest, gdzie jest gorzej. Oczywiście wszyscy czekamy na K P O, tak? Co będzie się działo. Ja dzisiaj rano byłem na, na Kongresie Infrastruktury tutaj w Koperniku, gdzie rozmawiamy.
Panie prezesie, nie możemy tracić czasu na didaskalia. Zadam panu takie pytanie. Ilu pan ma dzisiaj ludzi na pokładzie, a dla ilu jest praca?
Dzisiaj P K P Cargo, bo P K P Cargo to jest główna spółka i to jest prawie czternaście tysięcy pracowników, a cała grupa, czyli spółki zależne, to jest około dwudziestu tysięcy pracowników. I my dzisiaj mamy problem przede wszystkim w dwóch spółkach. W największej spółce P K P Cargo z pracą przewozową w P K P Cargo, gdzie no, w tej chwili wysyłamy na nieświadczenie pracy trzydzieści procent załogi, czyli no, do trzydziestu procent, czyli do czterech tysięcy stu pięćdziesięciu osób i nie mamy dla nich po prostu pracy, to musimy sobie jasno powiedzieć. I płacimy tak zwane nieświadczenie pracy.
Płacicie postojowe sześćdziesiąt procent.
To jest specyficzna instytucja wynikająca z przepisów ustawy o komercjalizacji P K P. To nie jest takie typowe postojowe z kodeksu pracy. Natomiast płacimy dokładnie świadczenie socjalne w wysokości sześćdziesiąt procent, A drugą spółką, w której też mamy dosyć duży, duży problem, to jest Cargo Tabor, czy to jest ta spółka, która remontowała te, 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 te wagony, tak?
Remontuje.
No i to jest ta sytuacja. Problem polega na tym, że w spółce Cargo Tabor nie można zastosować nieświadczenia pracy, bo ta spółka Cargo Tabor nie powstała w wyniku bezpośrednio komercjalizacji P K P. No, mamy pewne wyzwanie w, w tym zakresie, pracujemy, pracujemy nad
Ale, ale de facto, de facto cztery tysiące ludzi dzisiaj dla samego P K P Cargo w tej chwili nie ma dla nich pracy.
cztery tysiące osób w tej chwili. Tak, nie mamy zapotrzebowania na tą pracę i my w tej chwili sukcesywnie od pierwszego czerwca kierujemy te osoby na nieświadczenie pracy. Mogę powiedzieć tyle, że to już jest w tej chwili kilkanaście procent. Ten procent wzrasta z każdym, z każdym dniem, natomiast no, docelowo pewnie po te trzydzieści procent dotrzemy.
Panie prezesie, mam dwie kartki. Na jednej są pana wypowiedzi, na drugiej związków zawodowych. Jak się tak zderzy, to widać, że to zderzenie jest no jak ze ścianą i to tak nie przy trzydziestu na godzinę, tylko dobrze rozpędzonym bolidem. Związki mówią tak, to co zrobił oddelegowany z Rady Nadzorczej obecny zarząd, to jedynie wypowiadanie umów społecznych zamiast naprawianie błędów w zarządzaniu, strukturach organizacyjnych. Pan mówi, podjęto bardzo wiele złych decyzji. Spółka została wręcz zaorana przez działające na jej szkodę byłe zarządy i związki zawodowe. I drugi cytat, związki silnie zbratane z poprzednią władzą niejako uwłaszczyły się na P K P Cargo. Czy będą w związku z tym y, zawiadomienia do prokuratury?
Będą, będą zawiadomienia. Y, Oczywiście znowu poinformujemy o nich po złożeniu. Natomiast myślę, że jeszcze w, jeszcze w czerwcu będą, będą zawiadomienia. Natomiast ustosunkowując się,
Y, zawiadomienia związane z działaniem na szkodę spółki?
jak najbardziej, jak najbardziej, no bo to są różne decyzje, które były podejmowane, które uważamy jako, jako obecny zarząd, przyczyniły się do tej obecnej sytuacji. To nie jest tylko decyzja węglowa, o której przed chwilą rozmawialiśmy. My mamy inny, inny, inny wyzwanie, tak to powiedzmy, czyli tak zwany leasing zwrotny. Tuż przed wyborami zeszłego roku, we wrześniu, nagle duża część naszych najlepszych lokomotyw P K P Cargo sprzedało do firm leasingowych. Oczywiście odzyskało je potem fizycznie, nie wysiedliśmy z tych lokomotyw, no bo dalej nimi jeździmy.
Leasing zwrotny.
Leasing zwrotny, tak? No i teraz, leasing zwrotny to jest bardzo, że tak powiem, normalna sytuacja.
To był dobry biznesowy ruch, bo pozwolił spółce, spółce wyciągnąć gotówkę, poprawić sytuację płynnościową.
Znaczy i teraz i do tego stopnia, znaczy powiedzmy tak, właśnie to słowo dobry, to był w normalnej sytuacji, tak się powinno zrobić. Też byśmy to pewnie zrobili dzisiaj jako, jako, jako obecny zarząd.
Bo to poprawia płynność, rozkłada, rozkłada płatności na, lat, na, na raty leasingowe.
Dokładnie. No tylko teraz problem, co nasi poprzednicy robią, tylko co nasi poprzednicy robią z tymi milionami złotych, które pozyskują z tego leasingu zwrotnego tych lokomotyw. Zamiast, tak jak pan redaktor mówi, poprawić płynność finansową, może spłacić jakieś zadłużenie, my jesteśmy porządnie zadłużeni, tak? To co oni robią? No, wydają pieniądze na remonty niepotrzebnych wagonów, hmm?
Plus, no, mamy okres przedwyborczy, więc huzia na Józia, że tak powiem, dajemy podwyżki, tak? No, no przepraszam bardzo, tak? No to i teraz związki zawodowe, które, no, że tak powiem, nie myślą o tym, o przyszłości spółki. Znaczy, ja rozumiem w pełni to, że związki, to jest rola związków, tak? Respektujemy wszelkie uprawnienia i rola związków jest y, no, walczyć o prawa pracownicze, tak, trzeba tak, tak robić, natomiast nie wolno, moim zdaniem, podrzynać gałęzi, na której ktoś siedzi. Problem polega na tym, że, a, że, że jakby no, ingerencja zbyt, to jest to, co powiedział też minister Malepszak chyba w, na, w Sejmie z dwa tygodnie temu, tak? Zarządzanie spółkami przez związki zawodowe kończy się właśnie katastrofą finansową, tak? My dzisiaj, chcę też powiedzieć, powiedzieć jasno, i nie mamy już, nie mamy tej katastrofy, tak? Jesteśmy, spółka jest płynna, funkcjonujemy, działamy. Natomiast
Czyli spółka, czyli spółka się skurczyła, ma negatywny wynik finansowy po pierwszym kwartale, ale przetrwa pana zdaniem?
ależ oczywiście, że przetrwa, nie mam żadnej wątpliwości.
Bez dotacji ze Skarbu Państwa, jakiegoś, jakiejś wniesienia jakichś aktywów ze Skarbu Państwa,
Yy, czy panie, pa, panie redaktorze, w tym zakresie muszę powiedzieć przysłowiowy pomidor, ponieważ mamy ten raport, raporty bieżące. Ja zwracam uwagę, to już powiedziałem, my nie jesteśmy standardową spółką Skarbu Państwa. My jesteśmy spółką notowaną na giełdzie, gdzie Skarb Państwa nawet nie ma żadnego, żadnych akcji, tak? My, tylko nasz akcjonariusz, notabene największy, ale jeden z, tak, posiada, P K P S A posiada trzydzieści trzy procent.
czyli P K P S A.
Ja powiem tak, my w tej chwili pracujemy nad różnymi wariantami, także w zakresie finansów, tak, także w zakresie dokładnie, tak.
Restrukturyzacja zadłużenia.
I teraz to, to jest tak, to co jakby widzi świat zewnętrzny, no to widzi głównie te działania no, trudne, tak, ale na przykład to nieświadczenie pracy, czy wypowiedzieliśmy układ zbiorowy, gwarancji pracowniczych, tak, to co trwa. A żeby jasność, układ zbiorowy pracy, okres wypowiedzenia układu zbiorowego pracy dwadzieścia cztery miesiące, dwa lata, tak? Czy przez dwa lata i tak się nic nie zmieni, no ale w, w tym zakresie, prawda? Natomiast jeżeli...
Ale żeby pójść do banków i rozmawiać o restrukturyzacji zadłużenia, to trzeba wykonać tego typu ruchy, bo nikt z wami nie będzie rozmawiał.
Ale dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak. Ale też chcę, chcę powiedzieć i też chcę, żeby też jasno pan tutaj jakby w kontrze stawia te, te, te oświadczenia niektórych związków i, i, i moje. Natomiast to jest tak, to jest oczywiście pewnie jakaś, jakaś, to są prawdziwe oczywiście oświadczenia, natomiast my współpracujemy na co dzień. Proszę zobaczyć, te nieświadczenie pracy, tak, które zostało wdrożone przez zarząd na, od pierwszego czerwca, natychmiast po tym, jak związki zawodowe zgłosiły uwagi już takie praktyczne, tak, rozmawialiśmy piątego czerwca na komisji sejmowej, ależ oczywiście, że jest.
Czyli jest współpraca ze związkami zawodowymi.
My się spotykamy dosyć regularnie.
To jest specyficzny model współpracy, bo gdybym ja mój, nazwał mojego szefa, gdybym był w związkach, nigdy nie byłem, że jest rzeźnikiem, to ciężko by nam się rozmawiało.
Ale ja powiem tak, każdy ma prawo do swojej retoryki. Zadanie, które dostaliśmy dzisiaj, jest podnieść tą spółkę z sytuacji, wybić ją z tego dołka, w której się znalazła. Będziemy rozmawiali, współpracowali z każdym, tak, który rozumie, że tylko zaciskając pasa, że tylko podejmując trudne decyzje. Zresztą Prezydent Miętek wczoraj w tym samym wywiadzie mówi o tym, maszynistów, mówi, że on rozumie, że będzie trzeba restrukturyzować także zatrudnienie, czyli no, trudno to, rzadko kiedy słyszymy, prawda?
Czyli szef Związku Maszynistów. Powiedział, że związki włączą się do rozmów na temat restrukturyzacji P K P Cargo i to jest to, o czym pan mówi. Natomiast chwilę potem padło takie zdanie. Będą problemy komunikacyjne wynikające ze wspólnego protestu pracowników kolejowych w obronie pracowników cargo. To są te słowa pana Miętka. To jest, pojawia się groźba strajku na kolei. Dawno go nie widzieliśmy.
Dwa tygodnie temu pan prezydent mówił, że nie będzie strajku, bo i tak jakby pracownicy strajkują, bo nie mają pracy. I on nie zrobi tej przyjemności, w cudzysłowie przyjemności, zarządowi obecnemu P K P Cargo, bo w czasie strajku, proszę pamiętać, pracownicy nie otrzymają wynagrodzenia, tak? Bo za czas strajku się nie, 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 nie płaci zgodnie, zgodnie z przepisami. Ale żeby, żeby jasność, tutaj kwestia jest inna. Kwestia jest taka,
Ale myśli pan, panie prezesie, że może dojść do strajku na kolei? No bo to są bardzo poważne zapowiedzi, a z tego, co a trochę znam brać kolejarską, to oni są w stanie się skrzyknąć i w ramach y, y, sztandaru obrony kolegów z cargo y, na przykład wyłączyć na jakiś czas połączenia pasażerskie.
Znaczy, znaczy ja powiem tak, to jest decyzja, która musi być podejmowana przez odpowiednie organy związkowe, nie mi to, nie mi to oceniać, tak?
Ale jest takie ryzyko, pana zdaniem?
Że zawsze jest ryzyko. No jak jest ryzyko, że nie wiem, prądu dzisiaj nie będziemy mieli, bo elektrownia przestanie działać, to jest ryzyko zawsze istnieje, tak? Pytanie oczywiście, czy ono jest mniejsze, mniejsze czy większe. Natomiast, żeby była jasność, naszym problemem nie jest to, tak? Jakie to jest ryzyko. Naszym problemem jest, jak, jak my mamy razem, ręka w rękę, także z partnerami społecznymi, wyprowadzić spółkę z tego dołka, w którym jesteśmy. No bo od protestowania, tak, od strajku, od generowania kosztów, nikt nam, że tak powiem, nie doleje tych, tych środków, które potrzebujemy. Pan redaktor mówi o, o tych restrukturyzacji finansowej, co to wszystko się dzieje, żeby jasność, tak? Jeżeli teraz, nie wiem, takie czy inne związki zawodowe doprowadzą do, do, do tej sytuacji, o której pan mówi, no to być może kontrahenci powiedzą, że nie jesteśmy, nie jesteśmy wiarygodni. No ja bym prosił związki zawodowe, żeby nie przypi takiej gombrowiczowskiej czarnej gęby, że tak powiem, P K P Cargo przypinały, bo P K P Cargo to jest świetna firma, jedyny przewoźnik, który jest w stanie zrobić takie rzeczy w Polsce, których, na skalę chociażby, których nie jest w stanie zrobić nikt inny, tak? Co do, co do skali przewozowej, co do pewnych asortymentów przewozu. I teraz tak, jeżeli ktoś, tak jak związki zawodowe dzisiaj, rozumiem, plują we własne gniazdo, nie rozumiem, dlaczego to robią, tak? Bo, bo to jest, to jest sytuacja, tak? No, no, no straszą, no to powiem tak, proszę pamiętać, my jesteśmy na konkurencyjnym rynku. Nasi klienci, jakaś elektrownia, kopalnia, kopalnia kruszyw, tak? Bardzo łatwo, tak powiem. No jeżeli wy nie dajecie gwarancji dowiezienia mojego, mojego, mojego ładunku, to ja pójdę do tej, tego przysłowiowego prywaciarza, tak? Żeby, żeby jasność, naszym zadaniem jako zarządu w tej chwili delegowanego jest podnieść spółkę w tej trudnej sytuacji, do której doprowadzili nasi poprzednicy, niestety pod rękę z partnerami społecznymi. Ale mówię, jestem przekonany, że w dialogu, a prowadzimy, mamy spotkanie kolejne na jutro zaplanowane na dwudziestego czerwca, mamy też w przyszłym tygodniu kolejne spotkania, rozmawiamy codziennie z partnerami społecznymi na wszelkich, na wszelkich, że tak powiem, proszę, przykład jest taki. Te modyfikacje zasad nieświadczenia pracy. Porozumieliśmy się bardzo szybko. Już wczoraj na Radzie Nadzorczej związki mówią, no super, znaczy super, no rozumiemy, nie ma pytań, że tak powiem, jedziemy dalej z tym, z tym.
Doktor Marcin Wojewódka, prezes P K P Cargo. Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
To był kolejny odcinek programu In Business. Mikołaj Kunica, dziękuję, do, dziękuję za spotkanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.